Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień piąty. By dzieci otwierały serca na Bożą miłość. Dzieci nie możemy nauczyć miłości, trzeba im ją pokazać. Święty Bazyli Wielki. W Piśmie Świętym czytamy, że mały Jezus czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Mimo że był Bogiem, nie otrzymał wszystkiego od razu. Poddał się naturalnemu procesowi dojrzewania i wzrostu i związanymi z tymi trudnościami. Prośmy Dziecię Jezus, by otwierało nasze dzieci na Bożą miłość we wszystkich wymiarach ich życia. Dziecię Jezus, patrząc na Ciebie wzrastającego w Nazarecie, oddaję Ci wszystkie dzieci. Proszę, by każdego dnia wzrastały w Bożej łasce. Proszę dla nich przede wszystkim o otwarcie serca na Twoją miłość i miłość ich rodziców, o zdrowie, o błogosławieństwo w nauce, o dobre relacje z kolegami i koleżankami. Strzeż dzieci od wszelkich niebezpieczeństw, które niesie ze sobą dzisiejszy świat, a rodzicom daj troskliwą mądrość, czujność i odwagę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.